W końcu to mi się przytrafia. Duch, nuch, du, di, ła. Co? Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Wielkie gratulacje dla BNB. BNB szaleje na rynku. Kupowaliśmy go rok, półtora temu za $200. Wielkie gratulacje dla was wszystkich. Uniswap też idzie w górę. Wszystkie omawiane przez nas wzrosły. Bitcoin, Ethereum, Uniswap, Ton, BNB. Niesamowite zyski dla wszystkich. Wielkie gratulacje. Przejdźmy do wykresów BTC, ETH i BNB. Subskrybuj, lajkuj, włącz powiadomienia. Napisz, jakie tickery mam analizować. Zrobię ticker, gdy poproszą dwie osoby. Teraz techniczne aspekty Bitcoina. Analizy i moje konto bije rekordy. 1,040 tysięcy. Śledźcie wzrost od 150K. Wyciągnąłem 500K. Od 150K do 1,5 milion zainwestowałem 150K. Ten tydzień od 877 do 1,040 tysięcy. To 130 tysięcy plus 40 tysięcy, razem 180 tysięcy w tym tygodniu. Pięknie. A w tym miesiącu od 725 do 1 miliona 40 tysięcy, czyli 320 tysięcy w tym miesiącu. Piękny wynik. To moje transakcje na Bitcoinie. Jeśli śledziłeś moje zakupy, kupiłem tu, potem dokupiłem po 90. Tu widać moje trzy zakupy Bitcoina, które wyszły idealnie. 95. Opłata za finansowanie 002. Więc opłata za finansowanie jest wysoka. 8700 na tej transakcji, ale zapłaciłem prawie 4000 za handel Bitcoinem. Opłata za finansowanie Bitcoina robi się bardzo wysoka. Ethereum 33 tysiące zysku. Za Ethereum zapłaciłem 2400 w opłatach. Opłata za Ethereum też rośnie do 0,03. Nie aż tak wysoko. Tak, opłaty są teraz dość wysokie. World też 30. World daje 23 tysiące zysku i 838 opłaty. Dużo mniej. Wciąż wysoki 0,05. Opłaty za finansowanie zaczynają się sumować. Miałem transakcję Bitcoin po 92, a pozycje spot też szły świetnie. Cóż, Uniswap na poziomie 8%. Mam Uniswap 16%, USDT 43%, MCRT 12%, World 10%, TON 9%, Doge 6%. Przejdźmy do analizy technicznej. Patrząc na wykresy, BNB i Uniswap prowadzą na rynku. BNB wzrósł o 13%. Jeśli śledzisz moje filmy, kupujemy to po $200. $200 w zeszłym roku. I spójrz teraz. Od momentu zakupu wzrosło o 260% od dna kanału. Ale jeśli mnie śledzisz, kupiliśmy po $200 tutaj. Więc teraz jesteśmy na plusie.
734 dolary, 256% zysku na BNB podąża za flagą byka. Zbliżamy się do dużego oporu. Ten opór sięga 2021 roku. Widzisz 700 dolarów w fladze byka tutaj. A flaga byka zaczyna się przełamywać. Cel mojej flagi byka to 847 dolarów. Jest teraz przy dużym oporze. BNB wzrosło o 256%. A jeśli nie wierzysz, pokażę na X. Mam tam 95 200 obserwujących. 6 września pisałem o XRP testującym wybicie na 50 centach. Potem poszło do 2,70 dolara, co jest niesamowite. Osiągnęło wszystkie cele po drodze, co jest piękne. Uniswap wciąż pływa w ogromnych zyskach. Tylko panikujący sprzedawcy nie zarobią tu. Drukuj dalej, James. Dziękuję bardzo. Uniswap kupił Uniswap za 80 tysięcy dolarów. Kupiłem to 23 września. Około 2 tygodnie temu kupiłem Uniswap za 80 tysięcy dolarów. Teraz jest na poziomie i dziś wzrósł o 5%. Spójrz, jak świetny był mój zakup. 80 tysięcy to teraz 114 tysięcy. Czyli te 80 tysięcy przyniosło 34 tysiące dolarów zysku. Uni nadal rośnie, a centrum trafi do gry Magic Craft. Dodają to do gry, co jest niesamowite. BNB nadal w drodze. To ja, 200% BNB blisko celu, nowa flaga byka 874. To było przy 623, to byłem ja w czerwcu tego roku. BNB bije rekord jako predyktor w 2023, też 10% w górę, trafiając w moje cele. Gratulacje, jeśli śledziłeś cel ze stycznia 2023, wczoraj BNB go osiągnęło. Przewidziałem to dawno temu, to znów na moim Twitterze James Crypto wzrosło 83 300 obserwujących. To ja 1 stycznia 2023, odwrócona głowa i ramiona na BNB, krótszy okres i godzinowy. Jeśli przebije duży trójkąt symetryczny dzienny, BNB może iść do 646, kupując BNB po 200 dolarów, 250 dolarów to było wtedy, a teraz BNB jest tam, co jest super. Do technikaliów. Co wczoraj wzrosło? BNB już zresetowane. BNB, MCR, T, Solana, Meta. Już reset, teraz Bitcoin 96 tysięcy na wykresach tygodniowych. Mamy flagę byka i kubek z uchem, więc kubek z uchem i flaga byka na Bitcoinie widać, że już wybija się z kubka z uchem na wykresie czterogodzinnym. Mamy byczą flagę. Flaga byczy z drzewcem i proporcem widoczna tutaj. Gdy zmierzysz cel flagi, to 119 tysięcy. Wolumen nieco spadł wczoraj w weekend podczas długiego weekendu, ale wczoraj wrócił i widać, że Bitcoin spadł do około 93 500 12 godzin temu. Ale w szerszej perspektywie widać, że to duży trójkąt symetryczny buduje presję i wybija w górę. Cel flagi to 119 tysięcy.
Gdzie bym otworzył pozycję? Myślę, że wszyscy są gotowi, flaga jest gotowa. To prawie 70% ruchu. Możemy mieć jedno cofnięcie, ale to jest bardzo blisko gotowości, presja rośnie, ciśnienie wybucha. 70% ruchu, więc to mogło być dno przed tym ruchem, który był, ale nadal próbowałbym otworzyć pozycję stamtąd. Może masz szczęście i będzie jeszcze jedno cofnięcie w tym 70% ruchu. Transakcja, którą bym podjął, otwiera się na 937 791, stop loss na 927 27, a take profit 119, ryzyka do 17-krotności, ryzykując 1500 dolarów, by zarobić 2600 dolarów na bitcoinie bez dźwigni. Z dźwignią 10 razy będzie to 260 tysięcy, ale wygląda na gotowe. Jeśli spojrzymy na wykres godzinowy. Odwrócona głowa i ramiona zagrała dokładnie, jak mówiłem, pamiętasz tę formację sprzed kilku dni? Dokładnie ramię, głowa, ramię, przebicie w dół i osiągnięcie celu tej odwróconej formacji. Teraz zagrało to idealnie. Możemy dostać ten ruch, którego potrzebujemy, więc to transakcja, którą bym podjął na Bitcoinie. Przejdźmy do BNB. BNB niesamowite zyski, gratulacje wszystkim kupującym ze mną po 250 na wykresach tygodniowych. Widać, że kończy się duża flaga byka. Cóż, można to faktycznie uznać za gigantyczną flagę byka, technicznie rzecz biorąc. BNB może wejść na giełdę, wiesz. Donald Trump i system amerykański coraz bardziej akceptują kryptowaluty. Elon Musk, Dog, Donald Trump, Dog. Mogliby wprowadzić BNB na giełdę, co byłoby szalone. Widać masywną flagę byka na BNB. Cel to 874, jesteśmy blisko. 743, niesamowite zyski, duże zaokrąglone dno. To silne wsparcie na BNB. Faktycznie utworzyło się ciekawe potrójne dno. Widzisz to potrójne dno? Jeden spadek, jedno potrójne dno w lipcu. Spójrzmy na ogromny skok wolumenu BNB ostatniego dnia. Popatrz, normalny dzienny wolumen w tej hossie był około... Widzisz, jak się tego uczysz na kursie kryptowalut i magazynie giełdowym. 550 tysięcy BNB dziennie, a przed hossą wolumen wynosił 186 tysięcy BNB dziennie. Więc normalny wolumen hossy to 700K. Wczoraj było 1,5 miliona dla BNB. 1,5 miliona i wybija się, co jest piękne. Zobaczmy, czy dostrzeżemy tu jakieś duże wzorce. Po prostu większy wzór, o którym mówiłem, cel flagi byka 747. Jeśli chcesz wejść w BNB, spróbuj na małym cofnięciu, może 668. Wygląda na to, że warto wziąć tę transakcję i celować w 880. To transakcja, którą zrobię na BNB. Wejście 668, stop loss 635. Ryzyko 22 na BNB, zysk 215, ryzyko zysk 9,5, dźwignia 10 razy 2054. Wygląda, że BNB jest gotowy do dalszych wzrostów, choć jest przy dużym oporze. Ale właśnie go przebił, co jest niesamowite. Tak, pisałem też o BNB. To ciekawe. MSNBC osiągnęło 20-letnie minimum. 38 tysięcy widzów w grupie 24-54 lat. Ludzie wolą oglądać twórców na X.
W ostatnim miesiącu miałem 4,6 milionów widzów, co widać w moich statystykach. 4,6 milionów widzów. MSNBC miało 38 tysięcy w grupie 24-54, ja mam 4,6 miliony, z czego 40% to właśnie ta grupa wiekowa. To pokazuje, że w wieku 25-34 lat, więc wszyscy oglądają mnie zamiast MSNBC, co jest dobre. Nie zamierzam gadać głupot i próbować niszczyć ich życia, ani publikować dużo bzdur. Opublikowałem jedną łódź. Ludzie. Jedną łódź, wszyscy. Bądźcie dla siebie mili. Widzicie, co opublikowałem. Czemu ludzkość nie może się obudzić i zrozumieć, że nie chcemy więcej broni i wojen? Linie narysowane tysiące lat temu na mapie nie znaczą, że musimy o nie walczyć. Wszyscy urodziliśmy się na Ziemi w tym samym czasie. Nie musimy trzymać się starych idei. Pracujmy razem, szanujmy się nawzajem, bądźmy przyjaciółmi. Skupmy się na prawdziwych wrogach, chorobach, biedzie, nienawiści i wojnach. Jest 2024. Z AI i technologią możemy rozwiązać globalne problemy i stworzyć lepszą przyszłość. Idźmy naprzód razem. Wierzę, że Elon Musk i Donald Trump też będą to robić. Dajmy nagrody ludziom, którzy mnie wspierają, bo jak mówię, wszyscy to mnie wspiera. Chcę, żebyś komentował. Jeśli skomentujesz post na Telegramie, na YouTubie, wybiorę zwycięzców. Rozdaję tysiące, dziesiątki tysięcy dolarów. Już w tym miesiącu rozdałem dziesiątki tysięcy dolarów i będę dawać więcej. Zbliża się Boże Narodzenie, mam białą brodę Mikołaja i rozdam mnóstwo prezentów. Śledź mnie na X, YouTube, dołącz do nas na Telegramie i Instagramie. Rozdam wiele nagród. Wybierzmy osoby, które mnie wspierały. Bądźcie gotowi. Hamza wygrał sporo wczoraj. Przewidziałeś ten ruch, jesteś legendą w branży. Dzięki Crypto Trinity. BNB nadal w drodze, nazywam to jak pro. To ostatnie komentarze z kilku godzin. Zaraz wybiorę kogoś, więc przewinę i wybiorę zwycięzcę. Gotowi? A zwycięzcą jest król. Zobaczmy wygraną. James, gratulacje wygranej $100. Mój zespół się z tobą skontaktuje. Gotowy? Wybiorę jeszcze kogoś. Gotowy? Będę losowo przewijać dalej. Załadujmy więcej. W ciągu ostatnich 24 godzin od mojego ostatniego filmu każdy, kto skomentował lub poparł moje filmy, dostanie coś. Wszystkie moje posty będą nagradzane. Minęło 24 trach od ostatniego wyboru. Najlepsza społeczność, najlepszy trader. Twoje oddanie pomocy społeczności. Okej, zrobię też świąteczne prezenty na Bybit. Gotowy? Przewijam i zwycięzcą jest Uni się budzi. Gratulacje, wygrywasz. Często wygrywasz, zbierasz monet. Znów gratulacje, wygrywasz $100.
Zespół się z Tobą skontaktuje. Teraz kolej na Telegram. Nie zapomnij, możesz dołączyć do Telegrama. Linki są poniżej w opisie pod filmem, w opisie. Możesz zejść niżej, zarejestrować się w Bybit i dostać bonus 60K. Większość traderów handluje na Bybit. To najlepsza giełda pod względem płynności, najlepsza dla traderów, z najniższymi opłatami w porównaniu do innych giełd. Mamy X200 przy rejestracji i 20 tysięcy dolarów bonusu. Ekskluzywne oferty dla USA, UK i Australii. Tylko za rejestrację i spełnienie wymagań dostajesz $200. BingX i Binance oraz jamescryptogroup.com dla kursów. Pamiętaj, kursy są nadal 40% taniej do środy na jamescryptogroup.com. Kursy są 40% taniej do środy, ponieważ był duży popyt i ludzie nie mogli kupić. Wciąż wiele osób kupuje JCG. Kto użyje kodu DEAL, dostanie 40% zniżki. W niedzielę wybierzemy zwycięzcę, który dostanie $1000 spośród osób, które kupiły kurs. John Cena mnie obserwuje, co jest super. Ktoś, kto kupił kursy podczas ostatnich tygodni tej promocji, ma szansę. Jedna osoba zostanie wybrana do wygrania $1000. A potem dołącz do nas na Telegramie, link jamescryptoguru.com. W tej chwili jest was 256 online, 120% zysku na Unii, wielkie gratulacje, 322% na OPU. Ludzie zarabiają kasę. Wolumen 377 zbliża się do poziomu z ostatniej hossy, VeChain pompuje, ludzie dyskutują o VET, skupcie się na BNB, będzie paraboliczny wzrost, też tak myślę. Kupujemy już po $200, ale wydaje mi się, że BNB dopiero się budzi. Tyle fałszywych kont udających Jamesa. Ludzie, nie proszę was o nic, dzięki za pomoc innym. Wygrywasz $100. Nie pamiętam wszystkich. Gdy z kimś gadasz, nigdy nie dawaj dostępu do kompa. Nigdy nie dawaj dostępu do kluczy prywatnych. Nigdy nic im nie dawaj. Możesz dać tylko publiczny adres USDT do odbierania kasy. Jak będziesz chciał, pokażę Ci wpłatę na Bybit. To jedyna informacja, którą powinieneś podawać. Wchodząc na giełdę, w sekcji wpłat krypto, możesz wybrać USDT. Wybieram sieć BEP. To jedyna informacja, którą możesz komuś podać. Twój publiczny adres portfela, adres publiczny. To jedyna rzecz, którą możesz komukolwiek udostępnić. Publiczny adres portfela, nic więcej do wpłat. Tylko publiczny adres portfela. To jedyna rzecz, którą możesz komuś wysłać. Wszystko inne to oszustwo. Kocham was, subskrybujcie, lajkujcie i włączcie dzwonek. Wybrałem zwycięzców na Telegramie i X. Będę to robić codziennie. Wspierajcie nas, dołączcie do nas na Telegramie. Po prostu losowo wybieram zwycięzców. Jestem na Telegramie, X i YouTube, sprawdzam wszystkie posty. Przeczytajmy wasze komentarze na YouTube.
XRP na księżyc. Dzień dobry, James. Czy możesz omówić XET Ethereum? Zgadzam się. Niektórzy z nas woleliby wygrać kurs. Mam kurs guru giełdy, ale nie mogę teraz wziąć kursu krypto. Fajnie. Okej, zrobione. Gratulacje. Zrobione. Gratulacje. Zespół skontaktuje się w tym wątku w sprawie darmowego kursu. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Planuję też dużo rozdać przed świętami, co jest wspaniałe. Nie zapomnijcie śledzić mnie na X, bo ciągle tam publikuję. Trwa też konkurs na memy o Magic Craft. Jest konkurs memów z nagrodą $2000, jak sądzę. Nie mam info o kolejnym rozdaniu, ale to moje wieści z rynku. Przeczytam wszystkie wasze komentarze. Trudno przeczytać wszystkie, ale staram się kochać was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.